Jakub Moder, jeden z najbardziej utalentowanych polskich pomocników, znowu musi zmierzyć się z dramatem, którego nikt nie chciał zobaczyć. Złamane serce po miesiącach walki z bólem i niepewnością, piłkarz Feyenoordu przeszedł kolejną operację i znów czeka go długa przerwa od gry. Twarz płacząca. To już drugi raz, gdy jego karierę zatrzymuje kontuzja. W Brighton stracił półtora roku przez poważny uraz kolana. Teraz historia się powtarza. Feyenoord długo nie wiedział, co dokładnie mu dolega, dopiero wizyta w Polsce ujawniła prawdziwy problem z plecami. Trener Robin van Persie przyznał wprost, nie będziemy mogli na niego liczyć przez najbliższe miesiące. To ogromne rozczarowanie. Piłka nożna. Moder był jednym z liderów drużyny, chwalony w Holandii za siłę, technikę i charakter. Dziś musi znów zaczynać od zera. Ale jak sam mówił wcześniej, upadki są po to, by powstać silniejszym. Napięty biceps. Czy tym razem los pozwoli mu wrócić na szczyt? Polska piłka trzyma kciuki. Polski ogień.